Sprawdzimy dzisiaj, czy odchudzony układ chłodzenia na RTX 4090 Windforce V2 od Gigabyte jest układem, którego należy się obawiać, czy też nie. Jakie będą temperatury, jak wypadnie kultura pracy, tego wszystkiego się dowiecie w tym materiale. RTX 4090 Windforce V2 względem standardowej wersji różni się w zasadzie rozmiarami. 14 mm mniej szerokości oraz blisko 15 mm mniej grubości. Także mamy tutaj do czynienia ze zdecydowanie mniejszym radiatorem. Dodatkowo Gigabyte postanowił umieścić złącze zasilania w całkowicie innym miejscu i powiem Wam, że mi takie rozwiązanie bardzo przypadło do gustu. Nie ma co przedłużać, sprawdzamy, na co stać układ chłodzenia na tej karcie graficznej. Szybki rzut oka na platformę testową. Temperatura otoczenia 22 stopnie, tło pomiarowe 36 dB i zaczynamy od FurMarka w rozdzielczości 4K. I co my tu mamy? Przy pełnym poborze 450 W rdzeń rozgrzewał się do 73 stopni, pamięci do 74, a hotspot krążył w okolicach 84 stopni. Jak na jeden z tańszych modeli RTX 4090, jak na wersję z odchudzonym układem chłodzenia nie jest źle, a nawet można powiedzieć, że wszystko jest jak najbardziej ok. W FurMarku wentylatory na karcie kręciły się z prędkością blisko 2000 obrotów na minutę. Wielu z Was może to przestraszyć, ale spokojnie. Być może właśnie przez ten chudszy radiator. Windforce V2 generował hałas na poziomie w okolicach raptem 42 dB. Czy to dużo? Nie. Jest to praktycznie taka sama kultura pracy jak Liquid Freezera 2 360, który jest uważany za bardzo ciche chłodzenie. Jest to zdecydowanie lepsza kultura pracy niż na NHD 15, Navisa F360, a nawet i lepsza od Navisa F240. To jest naprawdę ciche chłodzenie pomimo wysokich obrotów wentylatorów. Jak to wygląda w grach? Na ustawieniach fabrycznych zobaczcie, że wszystko wygląda dobrze i nie ma tutaj naprawdę do czego się przyczepić. Pamiętajmy, że jest to najwydajniejszy układ graficzny na rynku. Przy wyższym poborze energii wentylatorki kręcą się wyżej, ale tak jak wspomniałem wcześniej, karta jest nadal bardzo cicha pomimo wyższego RPM. Windforce V2 posiada oczywiście Dual BIOS i możecie się w łatwy sposób przełączać na tryb Quiet. Obroty wentylatorów będą niższe, odbije się to na trochę wyższych temperaturach, ale jak sami widzicie, do tych temperatur nadal nie można się w żaden sposób przyczepić.
Na koniec to, co ja lubię najbardziej. Poprawianie fabryki, czyli szybki undervolting. Z napięcia 1,05 szybkie zejście do 0,99 z zegarem do 2730 MHz i zobaczcie na to. Pobór energii przez kartę poleciał mocno w dół, co oczywiście przełożyło się na zdecydowanie niższe temperatury. Każdy z Was może sobie ręcznie korygować krzywą obrotów. I tutaj wedle własnego uznania. Możecie krzywą wypłaszczyć dla jeszcze lepszej kultury pracy, czy też ustawić ją nieco bardziej agresywnie dla niższych temperatur. Podsumowanie będzie bardzo krótkie. Sam uwielbiam ciche zestawy i czy zdecydowałbym się na zakup Windforce'a V2? Po tym teście biorę go w ciemno. Jeden z tańszych modeli RTX 4090 na rynku z jak najbardziej poprawnymi temperaturami i cichym układem chłodzenia. To, że mamy w tym modelu kilka stopni więcej, to za bardzo według mnie nie ma to żadnego znaczenia w momencie, w którym karta zachowuje dobrą kulturę pracy. Jeżeli zrobicie sobie dodatkowo undervolting, czyli prosty, szybki i bezpieczny zabieg, link do poradnika macie teraz w górnym rogu ekranu, to zyskacie tutaj jeszcze więcej. Jeżeli będziecie rozglądać się za tańszym modelem RTX 4090, choć taniość i RTX 4090 nie idą w parze, to moim zdaniem Gigabyte Windforce V2 zdecydowanie powinien znaleźć się w kręgu waszego zainteresowania. Na dziś to tyle z naszej strony. Jeżeli spodobał się Wam materiał, zostawcie łapki w górę, zostawcie suba, dajcie znać w komentarzach i widzimy się ponownie za kilka dni z nowym materiałem. Trzymajcie się, cześć!